Chcesz w świadomy sposób chronić naszą planetę? Chcesz zrobić coś pozytywnego dla środowiska? Chcesz zrozumieć, dlaczego musimy zadbać o przyszłość kolejnych pokoleń? Pamiętaj, zanieczyszczenia to też Twój problem. Inżynieria recyklingu pozwala uwolnić planetę od odpadów i chronić nasze środowisko naturalne. Z nami możesz zadbać o swój kraj i nauczyć się odpowiednio wykorzystywać surowce naturalne i sztuczne. Dołącz do nas. Zostań inżynierem, który patrzy w przyszłość.
Włókna roślinne, np. konopi, stosuje się jako napełniacz w izolacyjnym wypełnieniu ścian budynków. Czy wiecie, co łączy kostkę betonową i szklaną butelkę? Jest to stłuczka, jednak nie taka, o jakiej myślicie. Ze stłuczki szklanej tworzy się m.in. szkło piankowe, które jest bardzo dobrym izolatorem. Pamiętajcie, zużyte przedmioty z tworzyw sztucznych są surowcem wtórnym. Dzięki recyklingowi ta butelka może ponownie stać się butelką. Rozdrobnione tworzywa sztuczne przerabia się różnymi sposobami, otrzymując na przykład filament stosowany przy druku 3D. Odpady metalowe są najłatwiejsze do recyklingu. Polimer z recyklingu i trociny odpad drzewny. Mieszamy. W rezultacie z odpadu polimerowego i drzewnego otrzymuje się sztuczną deskę na panele podłogowe. Biowęgle, czyli materiały pozyskiwane w wyniku termicznej obróbki biomasy, poprawiają właściwości gleb zdegradowanych, dzięki czemu w naszym laboratorium rosną takie piękne rośliny. Osady ściekowe wykorzystuje się do produkcji kruszywa lekkiego, które jest bardzo popularne w ogrodnictwie, a także do produkcji cegieł. Tak, to prawda, nawet cegieł. Zagadnienia związane z recyklingiem dotyczą wielu aspektów codziennego życia. Inżynieria recyklingu.
To nowy kierunek na Politechnice Lubelskiej. Będziesz przygotowany do pracy w prężnie rozwijającej się branży. Jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej, wybierz studia na kierunku inżynieria recyklingu. A co po studiach? Masz możliwość pracy m.in. w przedsiębiorstwach, biurach projektowych, w administracji państwowej i samorządowej oraz w jednostkach naukowo-badawczych.